I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's 3, 4. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop.
Pod tam.
Zjebali to.
Jak jest most.
Hey baby!
Samo.
Zamknij cipę. Pa, zjebali to, bo jak kogoś zajebać.
No, jeżeli trzeba. To mogę. Kurwa.
Ciekawe, co będzie z tych stref. Wyleciał.
Na chuj.
Mamma mia!
Mamma mia, leć!
Pizza. Italiana.
Trzeba być najedzonym, aby dobrze negocjować.
Si.
Si.
Prawda.
Kurwa, pizza!
Kurwa, 500 stopni. Pobiegnie Francisco.
Jest.
Jest
Podarek mamy.
Jest i niespodzianka.
Francisco.
Jakoś pochodzimy.
Dawaj, dawaj.
Oho.
<laughs>
Przepraszam serdecznie.
Taki skromny podczas stronę kota.
W zamian za moje spóźnienie tutaj. Zapraszam do stołu.
Tuo fa l'americano, americano, americano. Sienta me chi
O, si.
Nie tak, tam to lepsze.
Nie, tam to lepsze.
Opony są, ta opona z przodu chuja widać przez nią.
Ale nie, było bez opony.
Tak.
No to bez opony. No to bez opony.
Weź te takie kafelki. O, no.
A to drogie.
Ile?
5000.
Kurwa, jak 5000, jak tylko zdjąłeś oponę?
No nie jadę wcale ceny.
Kurwa!
No, także tak.
Marcello, Raffaello.
What is it?
<laughs> Z kim chcesz jechać?
O, z młodziutkim, nie?
Si, si, si.
Z młodziutkim, si. La Bambino. La Bambino nie z młodziutkie. Si?
Si.
Do mnie ktoś coś mówił?
La Bambino, babuszka.
No kurwa, sprzedajecie to. Z tradycją musi być i pizza, panowie.
Dwuseta i doseta, kurwa!
Nie? Tanaka?
Kurwa, nie wytrzymię.
Przesuńcie się.
Buongiorno.
Buongiorno, pizzę chcę. Ja do umierającego
Ja już was nie rozumiem, nie wiem, jakieś miłosne randki.
Ja chcę tylko numer na wszystko.
<laughs> No co on robi? No popatrz to.
Ty pan, nie reaguj, nie reaguj.
Majo. Dzisiaj dostajesz oficjalny awans. No bo jesteś najlepszym pracownikiem miesiąca. Każdy ci kocha i lubi.
Zrób mi loda, nie żartuj.
Zrób mi loda, nie żartuj.
Szybko jak Niki Lauda, dupę wsadzam do Bolta. Nie będę zgrywał Bonda, weź kurwa zrób mi loda. Szybko jak Niki Lauda, dupę wsadzam do Bolta. Nie będę zgrywał Bonda, weź kurwa.